Siema, w tym filmie powiem Ci o pięciu błędach, jakie ja robiłem, trenując klatę, i co zrobić, żeby je naprawić. Mam kilka bardzo fajnych trików, więc oglądaj uważnie. Ta lista też tak naprawdę wyczerpuje w ogóle listę powodów, dla których Twoja klata w ogóle mogłaby nie rosnąć, bo oprócz takich dwóch dodatkowych powodów, gdzie jeden z nich jest taki, że mógłbyś nie zjadać wystarczającej liczby, liczby, ilości białka w ciągu dnia i w tym przypadku po prostu sprawdź, czy zjadasz te jeden przecinek sześć grama białka na kilogram Twojej chudej, czyli nieotłuszczonej masy ciała i że przynajmniej większość Twojej diety pochodzi z nisko przetworzonych albo nieprzetworzonych źródeł makro. Drugi problem jest taki, że możesz po prostu nie regenerować się wystarczająco między sesjami i w tym przypadku najpierw sprawdź, czy po pierwsze się wysypiasz, a dopiero w drugiej kolejności, czy masz wystarczającą ilość odpoczynku między kolejnymi poszczególnymi sesjami. Więc w pierwszej kolejności napraw swój sen, zacznij się wysypiać, a dopiero jak to Ci nie pomoże, to najpierw zmniejsz ilość serii, szczególnie jeżeli robisz tych serii pięć, siedem wzwyż. I jeżeli, bo jeżeli wszystkie Twoje serie byłyby dobre, jakościowe i przy załóżmy czwartej, piątej serii już czułbyś naprawdę solidne napompowanie i solidne tutaj wydzielanie się tego kwasu mlekowego, że palą Cię te mięśnie, to nie ma tak naprawdę potrzeby robić więcej serii. A jeżeli robisz siedem serii wzwyż i nadal nie czujesz tego palenia, to bardziej problemem jest jakość Twoich serii, a nie robienie większej ich ilości, więc naprawiłbym technikę i wtedy prawdopodobnie mniejsza ilość serii już dałaby Ci odpowiednie efekty. Jeszcze zanim zaczniemy, to jak jesteś tutaj nowy, to ja te filmy robię, bo mi powrót do fizyczności pozwolił odbudować moje życie, bo byłem takim słabym i chudym chłopaczkiem i mimo tego, że jakby wiedziałem, że stać mnie na więcej, no to nie mogłem wymagać respektu, bo byłem słaby, nie mogłem się nikomu postawić, dziewczyny w ogóle nie zwracały na mnie uwagi, a dzisiaj raz, że mam takie ciało, jakie mam, czyli i silne, i sprawne, w którym się zarąbiście czuję, jestem atrakcyjnym gościem, postawiłem własny biznes i to zrobiłem to bez niczyjej pomocy, nie miałem żadnego przykładu, wszystkiego sam się musiałem nauczyć. I zrobiłem to robiąc wszystko na odwrót kompletnie niż mówi Ci system i mówi Ci społeczeństwo, żebyś robił. I dlatego dzisiaj szukam też takich ludzi, którzy też chcą żyć na własnych zasadach i też chcą mieć takie ciało, które będzie i silne, i zarąbiście wyglądające, ale też sprawne, takie, w którym się dobrze czujesz, które jest faktycznie przydatne w realnym świecie, które Cię w ogóle nie ogranicza i pozwala Ci korzystać z życia na maksa w pełni. Także jeżeli Ty jesteś taką osobą i jesteś gotowy wziąć odpowiedzialność za swoje życie i nie zwalać winy na nikogo, tylko i wyłącznie na samego siebie, to możesz sobie zostawić suba u mnie na kanale i wtedy będziemy sobie pomagać. Także tak jak powiedziałem, że jak czegoś nie ma na tej liście, to to raczej nie jest powód, dla którego Twoja klatka nie rośnie i dlatego nie szukaj w tym filmie żadnych izolacji specjalnych, których Ty nie robisz i dlatego akurat nie rośnie, bo pierwszy powód, dla którego w ogóle Twoja klatka mogłaby nie rosnąć, to jest fundamentalne pytanie, czy robisz na nią w ogóle jakiś ruch wielostawowy, który by budował fundament, szkielet Twojej sylwetki. Bo jeżeli Ty go nie robisz, no to od tego trzeba by było zacząć, bo tak naprawdę długoterminowo tylko i wyłącznie jakiś ruch wielostawowy na klatkę, typu wyciskanie na klatę, albo dipy byłoby w stanie stymulować tą klatkę nerwowo i hormonalnie wystarczająco, żeby długoterminowo powodować wzrost. Co najwyżej mógłbyś jeszcze ten ruch wielostawowy robić po prostu w zły sposób i o tym zaraz pogadamy, ale jeżeli próbujesz rozbudować twoją klatkę od jakiegoś czasu już rozpiętkami i innymi izolacjami, podczas gdy albo twoje wyciskanie na klatę, albo twoje dipy stoją w miejscu i nie poprawiasz się na nich, no to to jest problem. I teraz oba te ćwiczenia można źle wykorzystywać pod wzrost, bo może być problem w tym, że nie potrafisz, robiąc te ćwiczenia, utrzymać napięcia na mięśniu klatki i nie potrafisz wykorzystać klatki piersiowej tego konkretnego mięśnia, żeby on wykonywał ten ruch. No bo pamiętaj, że do budowania mięśni jakby nie ma znaczenia, ile tego ciężaru konkretnie nałożysz sobie na tą sztangę, tak długo jak będzie on wystarczający, żeby po iluś tam powtórzeniach dojść do takich powtórzeń, które aktywują ci włókna szybko kurczliwe danego mięśnia, no i żeby je podtrzymać trochę pod tym, pod tym napięciem, żeby one dostały wystarczający bodziec, bo jak to zrobisz, no to już zrobiłeś wystarczająco, żeby wysłać sygnał do budowania mięśni. Nigdy ci się nie uda aktywować tych włókien szybko kurczliwych klatki, jeżeli ty od samego początku albo bierzesz za duży ciężar, albo po prostu nie kontrolujesz tego ruchu i to napięcie nigdy nie jest na tym mięśniu, na którym ono od początku miało być, więc tak naprawdę temu mięśniowi nigdy nie zaczyna brakować tlenu i nigdy ten konkretny mięsień się nie wyczerpuje. Mogę zrobić wyciskanie w taki sposób, gdzie nie kontroluję tak naprawdę tego ruchu, ta sztanga jak ją opuszczam, to ona mi opada, a nie jest tak, że ja ją kontroluję w dół, ona cały czas po prostu lata i nie przykładam uwagi do tego, żeby konkretny mięsień trzymał napięcie przez cały ruch, żeby klatka piersiowa robiła robotę, żeby moje barki były cofnięte i żeby klatka była wypięta, żeby ten ruch pochodził faktycznie z klatki, a nie z barków. A mogę to wyciskanie zrobić tak, gdzie od samego początku skupiam się na tym, żeby to właśnie klatka trzymała cały ciężar, a nie barki na przykład. I fajny trik na to jest taki, żeby rozluźnić chwyt. Nie chwytaj tak mocno kurczowo, tylko rozluźnij lekko chwyt, tak żeby skupić się na tym, że nie tutaj ma być napięcie, tylko tutaj ma być napięcie. I od samego początku napiąć tą klatkę, hop, w ten sposób, żeby ciężar był tutaj i kontroluję cały czas opuszczanie, żeby to napięcie nigdy z tej klatki nie schodziło. I zanim zacznę wyciskać, to też pilnuję tego, żeby właśnie to klatka zainicjowała ruch, czyli jedna rzecz, którą robię, to cofam barki, łopatki do tyłu i do dołu, tak żeby klatka była przed moimi barkami. A druga rzecz, to zanim zacznę wypychać, to znowu najpierw pilnuję tego, czy będę inicjował ruch z klatki, więc napinam klatkę i dopiero jak napięcie jest na klatce, to z klatki wypycham sztangę do góry. Dobrze w ogóle jest myśleć o tych ruchach na pchanie jako o ruch bardziej podobny do pompki, gdzie to ty odpychasz się od czegoś, a nie, że ty odpychasz jakiś przedmiot od siebie, w tym przypadku sztangę. W ogóle jak ten filmik jak do tej pory zdaje ci się być w miarę wartościowy, coś tam z niego wyciągasz, to mam taką prośbę, weź napisz mi jakiś komentarz, bo to mi najbardziej pomaga i zostaw łapkę w górę, bo to mi najbardziej pomaga rozwijać moją misję i ten kanał, także jak możesz chwilę poświęcić, to będę wdzięczny. Dzięki. Drugi powód, jaki ja poznałem, dla którego ta klatka mogłaby ci nie rosnąć, jest taki, że po prostu nie generujesz sobie wystarczająco dużo czasu pod napięciem, żeby te włókna szybko kurczliwe w wystarczającym stopniu aktywować, bo jak ty nie czujesz jeszcze palenia na tych mięśniach, nie czujesz tego kwasu mlekowego, jak on się tam gromadzi, To znaczy, że te włókna szybkokurczliwe jeszcze nie zostały wystarczająco aktywowane, bo to jest oznaka, że te włókna szybkokurczliwe pracują, one wtedy wydzielają kwas mlekowy. No i możesz to osiągnąć albo robiąc więcej powtórzeń w danej serii i więcej serii, najlepiej z krótkim czasem odpoczynku między seriami, bo właśnie jeżeli chodzi o hipertrofię, no to bardziej liczy się to, żeby temu mięśniowi brakowało tlenu i żeby te włókna szybkokurczliwe aktywować niż siła. Albo możesz nie robić więcej powtórzeń, ale zwolnić tempo, w jakim robisz te ćwiczenia i wtedy też wygenerujesz sobie więcej czasu pod napięciem, no bo po prostu będzie to wszystko dłużej zajmowało. Tylko tutaj jest warunek taki, że faktycznie napięcie spoczywa na tym mięśniu, na którym ono od początku ma spoczywać, no bo jeżeli nie, nie spoczywa, no to tak naprawdę będziesz generował sobie więcej czasu pod napięciem dla innych mięśni i najpierw te mięśnie rozwiniesz, a nie ten, który byś chciał. Jest sporo osób, które twierdzi, że jak robili wyciskania na klatę albo dipy, to od tego ta klata im w ogóle nie rosła i dopiero jak zaczęli robić rozpiętki i izolację, to ruszyła. No tak, do pewnego stopnia tak, no bo te izolacje też jakby do pewnego pułapu zbudują trochę mięśnie, tak rozwiną je, ale tylko do pewnego pułapu, do pułapu, na który pozwala im fundament i możesz mieć jakby ładnie rozwiniętą tą klatkę, ładnie jakby wykończoną, ale nadal małą klatkę i nie ruszysz jej bardziej, jeżeli chodzi o rozmiar, robiąc dalej izolację, tylko musiałbyś zrobić fundament. Także to nie samo wyciskanie jest problemem, dla którego twoja klata dalej nie rośnie, tylko bardziej sposób, w jaki je robisz, więc zmniejsz ciężar, skup się na pracy tego mięśnia, który ma przy tym ćwiczeniu rzeczywiście pracować i zrób wystarczająco czasu pod napięciem, wygeneruj, żeby ten kwas mlekowy zaczął się solidnie, serio wydzielać i zobaczysz, że klata będzie rosła. No, także mam nadzieję, że Ci ten filmik chociaż trochę pomoże, a jak jesteś taką osobą, która wierzy w budowanie ciała, które będzie i umięśnione, i zarąbiście wyglądające, ale też sprawne i takie przydatne w realnym świecie, żeby nie być tylko takim klockiem na siłowni, tylko być taką faktycznie funkcjonalną maszyną i przydałby Ci się taki sprawdzony system, żeby te Twoje treningi nie były takie przypadkowe, tylko żeby to miało jakąś sensowną strukturę, żebyś wiedział, co robisz, no to możesz sobie zobaczyć moje programy na kompania szostek kropka p l. Bo jak szukasz czegoś prostego, no to myślę, że możesz się całkiem nieźle w nich odnaleźć i myślę, że mogą Ci pomóc. Jakbyś chciał mi trochę pomóc rozwijać ten kanał i moją misję, to weź napisz ten komentarz pod spodem i zostaw tą łapę w górę. Jak chcesz do nas dołączyć w drodze po wolne ciało i wolne jakościowe życie, no to możesz sobie zostawić suba i będziemy sobie dalej pomagać. Obejrzyj sobie też te kilka filmów, które zostawiam w opisie, bo też mogą Ci pomóc i widzimy się w następnym. Trzymaj się, nie poddawaj się, na razie.